I dlatego największe ideologie świata, po tym jak dokonały zamachu na Boga, dokonały także zamachu na człowieka, stwierdzając, że człowiek nie jest człowiekiem, tylko albo jest częścią świata, albo częścią materii, albo częścią ducha świata, albo po prostu istotą, która się chwilowo pojawia, żeby być w momencie swojej biologicznej śmierci bez reszty unicestwioną. Taka jest najkrócej karta ducha świata. I taka nauka, kochani, mówię to odpowiedzialnie, jest wykładana przez 99% wszystkich profesorów z różnych katedr uniwersyteckich świata. Do rzadkości należy taki człowiek jak ja, który studentom mówi na uniwersytecie w imieniu nauki, że istnieje prawdziwy Bóg i ty jesteś niezwykle wielkim dziełem tegoż Boga. Ja jestem jednym z takich ostatnich Mohikanów, jak to się przysłowiowo mówi, z ostatnich Indian na kontynencie amerykańskim. To taki jest, porównując krajobraz uniwersytecki w kwestii rozumienia początku życia ludzkiego. I dlatego na przykład ja się nie dziwiłem, że jeśli Niemiec, młody Niemiec, idzie po maturze na uniwersytet, on jeśli jeszcze wierzył w Boga Stwórcę, to w pierwszych tygodniach swoich studiów traci tę wiarę. Podobnie jest we Francji, w Anglii, w Europie Zachodniej, w innych krajach świata. I chyba nie tak bardzo różnie jest i w waszym pięknym kraju, waszego bytowania tutaj w Ameryce Północnej. Dlatego też, kochani, trzeba się zbierać razem. Trzeba sobie przypominać ten początek. I jak dzisiaj was zobaczyłem tutaj, tylu zgromadzonych rodaków na mszy świętej, to sobie pomyślałem, o, to jest wielki naród, bo on pamięta o swoim początku, o Bogu, któremu, kochani, możemy 24 godziny na dobę składać hołd i to będzie o wiele, o wiele za mało, bo my jesteśmy wiecznymi dłużnikami Bogu.
Dlatego też, kochani, Bóg, będąc tą pierwotną ojczyzną światła człowieka, oczekuje od rodziny, żeby tak wykształciła swoje dzieci. I to ten proces kształcenia, kochani ojcowie i kochane matki, może dzisiaj bardzo sędziwi, jeśli chodzi o wiek fizyczny, ale ponieważ nasz duch się nie starzeje, dlatego jak człowiek raz stał się człowiekiem i zrozumiał to, kim jest, to dla niego rozpoczęła się nie proces starzenia, jak się nam chce wmówić, tylko to jest, kochani, droga wiecznej młodości. A ciało tylko przez pewien okres przechodzi ten proces fizykalno-biologiczno-chemiczny, ale on ma swój kres i człowiek, który trafia do wiecznego bytowania, otrzymuje wieczne ciało, uwielbioną materię, tak przenikniętą duchem, że będzie wiecznie młody. Ale co to oznacza? Że nawet możemy mieć 100 lat i możemy naszym rodzinom w dalszym ciągu w sposób wspaniały torować drogi ducha modlitwą, radą, jakąś piękną uwagą o życiu. Dlatego też, kochani, bardzo, bardzo ważne zadanie dla nas wszystkich. Tam, dokąd pójdziecie, a szczególnie w naszych rodzinach, opowiadajcie sobie nawzajem o Bogu. Ja wiem, że macie tyle ciekawych tematów, ale powiedzcie mi szczerze, czy istnieje temat ciekawszy od Boga? I czy właśnie, czy nie warto częściej, jeśli nie stale rozprawiać o Bogu, jak się spotykacie? Jakże bardzo warto. Dlatego też, kochani, w rodzinie tutaj się rozstrzyga suwerenność człowieka, wielkość człowieka. Nie myślcie, że my na uniwersytecie możemy młodemu człowiekowi istotnie dopomóc. Niemożliwe. Dlatego, że w pierwszych latach życia cała struktura rozumu ludzkiego kształtuje się. Dziecko w tych najmłodszych okresach życia, ono już zdobywa główną strukturę myśli.
I ponieważ ja musiałem wcześniej zaczynać myśleć, aniżeli moi rówieśnicy, bo oni jeszcze mogli się spokojnie w piaskownicach bawić, a ja pytałem, skąd zło? Dlaczego śmierć? Co to jest z tym życiem? Wszystko mi się zawaliło. I jako dzieciak potrafiłem stawiać na sposób dziecka te same pytania, które stawiają rasowi myśliciele, najlepsi, jakich tylko ludzkość posiada. Takie same pytania. I dlatego też bardzo ważnym jest, żeby właśnie o tym dumać, żeby w rodzinie formować człowieczeństwo. To jest szalenie ważne. I tutaj, umiłowani, proszę mi wybaczyć tę bolesną szczerość. Ale ja bardzo, bardzo rzadko doświadczam tego, że rodziny ze sobą rozmawiają. Dzisiaj rozmowa między człowiekiem a człowiekiem należy do jednego z największych rarytasów, jakich można doświadczyć. Ludzie nie rozmawiają ze sobą. Ludzie nie umieją słuchać jeden drugiego. Wierzę, że pośród was jest inaczej. Mało tego, człowiek jest dzisiaj tak odczłowieczony, że on mówi po prostu, co mu w ten zmysł wpadnie. A umiłowani, przecież rozum może się pięknie wypowiedzieć. Przecież możecie się skupiać wokół pewnych tematów, możecie się umówić. Muszę wam wyznać, że spotkałem wiele wielkich rodzin, naprawdę wielkich. Czy pochodzenia cesarskiego, czy królewskiego, z różnych rodów w Europie Zachodniej, ale tam nie ma żadnych przypadków. Tam spotkania rodzinne są skupione wokół tematów. Tam się mówi o wielkich sprawach. Tam się dotyka także ekonomii i pieniądza, bo to należy do życia ludzkiego. Ale przede wszystkim, mówiłem, tam się najpierw mówi o Bogu. Później mówi się o człowieku i jego sprawach, ale o sprawach ducha, o sprawach wiedzy, wiary, kultury, obyczajów, sztuki, poezji, literatury. I dlatego nieraz sobie pomyślałem, jak spotykałem takie rodziny, Jedne z najsłynniejszych rodzin na świecie i ocierałem się o ich tysiącletnie historie, to tak sobie pomyślałem, nie dziwię się, że ten naród jest wielki, że ma taką bogatą historię i kulturę, i naukę, i sztukę, i wybitny rozwój ekonomiczny. Nie dziwię się, dlatego że te duchy tych rodzin są skupione wokół tych tematów. I oczywiście, że trzeba rozprawiać na temat ekonomii i wiedzieć, ile zarabiam, bo muszę planować moje życie także w aspekcie finansowym. Ale umiłowani, gdybyśmy zredukowali przedmiot ludzkich zainteresowań do ekonomii, to w niczym nie różnimy się od zwierząt. W niczym. Proszę zobaczyć przedmiot zainteresowania wielu, w cudzysłowie, największych waszego miasta. Czym oni się poza ekonomią i finansem interesują? I co przeżywają, jeśli wartość pieniądza się jakoś waha? To mówi się o wielkim dramacie ludzkości i Ameryki. To jest przecież kompletne nieporozumienie. Przecież my jesteśmy ludźmi, to znaczy posiadamy wielkiego, nieśmiertelnego ducha. A ten duch, on pragnie poznawać prawdę. Bo właśnie co to znaczy kształtować człowieka, jego suwerenność? To znaczy formować jego rozum, że jeśli coś słyszysz, to ten, kto mówi, musi ci przedstawić dowody na to, że ma rację. Nie można, umiłowani, dzisiaj wszystkiego przyjmować za prawdę, bo tyle kłamstw, ile się dzisiaj z pomocą genialnych środków komunikacji transportuje, to tego historia ludzkości nie zna, ponieważ nie miała ani internetu, ani telewizji, ani radia, ani innych fal, z pomocą których można było się komunikować. Dlatego, kochani, na płaszczyźnie intelektu prawdziwa komunikacja między człowiekiem a człowiekiem odbywa się na bazie i na falach prawdy. Jeżeli przekazuję prawdę drugiemu człowiekowi, dzielcie się prawdą, ale prawdę trzeba udowodnić. Trzeba zapytać o racje, które przemawiają za danym stanowiskiem. Jeśli z kimś rozmawiam i na przykład słyszę, że człowiek wywodzi się z materii, to ja pytam tego mówcę, żeby mi przedstawił rację. Proszę mi udowodnić, że z materii pochodzi człowiek. Proszę dostarczyć dowodów. Tak, umiłowanie, pyta rozum, który jest wykształcony.
On nawet własnej myśli nie przyjmuje za prawdę, jeśli jej nie udowodnił. A proszę zobaczyć, jak ludzkość i w Ameryce, i w Europie Zachodniej, u nas tam, czy Środkowej, czy w naszej Polsce, jak ludzkość bezkrytycznie mnóstwo informacji przyjmuje. Bezkrytycznie. To znaczy bez namysłu. Albo w prasie coś napiszą, które jest na wskroś ideologiczną, to znaczy w której u podstaw jej filozofii stoi okłamywanie społeczeństwa. I my czytamy i przyjmujemy to za świetną monetę. Wreszcie poznaliśmy prawdę. A ta święta Biblia jest wtedy wrzucona w śmietnik. Po co nam Biblia, jeśli my wybieramy dzienniki, które programowo kłamią? Jeśli wybieramy media, u których podstaw stoi wierutne kłamstwo, żeby otumanić rozum. Bo proszę zobaczyć, kiedy dokonuje się zniewolenia intelektu ludzkiego. Wtedy, kiedy się go okłamie. I to jest koniec intelektu. Jeśli rozum ludzki uwierzy w kłamstwo, jest skończony, jest upadły, jest niewolnikiem.